Niektóre słowa mają ciężar, którego nie da się zmierzyć. Zwłaszcza wtedy, gdy wypowiada je ktoś, kto patrzy chorobie prosto w oczy. AnnaNehrebecka, legenda polskiego kina, kobieta o niezwykłej kulturze i sile, od miesięcy walczy z nowotworem. Mimo bólu, mimo strachu, nie przestaje mówić głośno o tym, co dla niej naprawdę ważne. Ale tym razem to nie rola ani scena teatralna, lecz jedno szczere wyznanie sprawiło, że cała Polska zatrzymała się i zaczęła słuchać. Kiedyś była blisko Kościoła. Bardzo blisko. W czasach, gdy Polska szukała nadziei, a wolność była tylko marzeniem, świątynie stawały się miejscem schronienia dla artystów, opozycjonistów, dla ludzi, którzy wierzyli, że dobro i solidarność są silniejsze niż system. Dla młodej wówczas aktorki Kościół był nie tylko duchowym domem, był symbolem wspólnoty, nadziei i prawdy. Ale dziś, po latach, AnnaNehrebecka mówi coś, czego wielu się nie spodziewało: ten świat już nie istnieje. W wywiadzie dla Onetu wypowiedziała słowa, które odbiły się szerokim echem. To całe unieważnianie małżeństw wybranym, którzy jednocześnie mają czelność pouczać nas, jak żyć. To nie jest już mój Kościół. Świat, w który wierzyłam, został zrujnowany. Powiedziała to spokojnie, bez gniewu. Ale w jej głosie słychać było smutek, ten głęboki, cichy żal, który pojawia się, gdy ktoś traci coś, w co przez całe życie wierzył. Modlę się, ale w domu, dodała po chwili. Te słowa stały się symbolem czegoś większego niż tylko osobistego rozczarowania. Dla wielu Polaków to zdanie brzmiało jak echo ich własnych myśli. Bo coraz więcej ludzi mówi dziś to samo, że wierzą w Boga, ale nie w instytucje.
AnnaNehrebecka nie atakuje.
Nie prowokuje. Po prostu opowiada o tym, co widzi i czuje. W latach 80. Kościół był dla mnie miejscem spotkań wierzących i niewierzących, miejscem, gdzie było schronienie i praca. A teraz widzę tylko upojenie władzą, wyznała z goryczą. Jej słowa nie są krzykiem. Są szeptem kogoś, kto stracił zaufanie, ale nie stracił wiary. Bo AnnaNehrebecka wciąż się modli, tyle że bez pośredników, bez ceremonii, bez publiczności. W ciszy, we własnym domu, z dala od świateł kamer. Choroba nowotworowa, z którą się zmaga, zmieniła w niej wszystko. Mówi, że dopiero teraz nauczyła się rozmawiać sama ze sobą. Zrozumiała, że każda chwila ma wartość, a życie to nie jest scena, na której można zagrać rolę do końca. Bo czasem trzeba zejść z planu wcześniej, z godnością i spokojem. Kiedy opowiadała o swoim ojcu, który zmarł w jej ramionach, w oczach miała łzy.
Coś o tym wiem, mój ojciec umierał na moich rękach. Myślę, że każdy z nas ma prawo decydować o własnym życiu i o tym, kiedy to życie powinno się zakończyć. Utrzymywanie drugiej osoby przy życiu za wszelką cenę wydaje mi się okropnym egoizmem. To nie była prowokacja. To była prawda wypowiedziana z perspektywy człowieka, który wie, czym jest cierpienie. Z perspektywy córki, która widziała bezsilność. I kobiety, która dziś sama zmaga się z bólem. Hołduję staremu powiedzeniu, pozwólcie mu umrzeć, dodała. Zapytana, czy poparłaby ustawę legalizującą eutanazję, odpowiedziała krótko, bez cienia wahania. Tak. Uważam, że to prawo człowieka. Te kilka słów wystarczyło, by rozpętać w internecie burzę. Jedni mówili o niej z podziwem, inni z oburzeniem. Dla jednych była głosem odwagi, dla innych symbolem buntu przeciw wierze. Ale w tym całym zamieszaniu łatwo zapomnieć, że jej słowa nie były politycznym manifestem. Były ludzkim wyznaniem. AnnaNehrebecka nigdy nie była osobą szukającą kontrowersji. Od lat unikała skandali, nie komentowała spraw osobistych, nie brała udziału w medialnych awanturach. Teraz jednak, kiedy sama stanęła na granicy życia i śmierci, zaczęła mówić inaczej. Głośniej, ale spokojniej. Z większym dystansem, ale też z większą świadomością. Jej historia to nie tylko opowieść o chorobie. To również portret kobiety, która nie zgadza się na obłudę. Która potrafi kochać Boga, ale jednocześnie patrzeć krytycznie na ludzi, którzy w jego imieniu próbują rządzić sumieniami innych. Nie mam żalu do Boga, powiedziała w końcówce wywiadu. Mam żal do ludzi, którzy próbują mówić innym, jak mają żyć. To zdanie zamknęło rozmowę, ale otworzyło tysiące dyskusji. Bo choć jej słowa mogą dzielić, mają w sobie coś, co trudno zignorować prawdę. Kiedyś AnnaNehrebecka grała w filmach, które uczyły Polaków wrażliwości. Dziś, nawet poza kamerą, wciąż to robi. Uczy, że wiara to nie strach, że nadzieja nie potrzebuje instytucji i że nawet w chorobie można mówić o życiu z godnością. Dziś, gdy wielu unika tematów śmierci i cierpienia, ona mówi o nich z niezwykłym spokojem. Może dlatego, że pogodziła się z tym, że życie jest kruchym darem, który pewnego dnia trzeba oddać. Czasem mówi, najtrudniejsze nie jest umrzeć. Najtrudniejsze jest pozwolić odejść. Jej wywiad wywołał poruszenie. Setki komentarzy, tysiące udostępnień. Jedni pisali, wreszcie ktoś odważny mówi to, co myślimy. Inni, to bluźnierstwo.
Ale nikt nie pozostał obojętny. Bo AnnaNehrebecka nie mówiła o Kościele, mówiła o człowieku. W świecie, który coraz częściej dzieli się na wierzących i niewierzących, na za i przeciw, jej głos był głosem środka, głosem kogoś, kto wciąż wierzy, ale już nie ufa. Kogoś, kto zamiast kazań wybiera ciszę. Kogoś, kto modli się nie w świątyni, ale w czterech ścianach własnego domu, gdzie Bóg nie potrzebuje mikrofonu. Świat, w który wierzyłam, został zrujnowany, mówiła. Ale z ruin można coś zbudować. Może nową wiarę, może nowy spokój, a może po prostu świadomość, że każdy ma prawo do swojej drogi. AnnaNehrebecka wciąż walczy z chorobą. Nie mówi, jak długo potrwa ta walka. Ale mówi jasno, nie chce współczucia. Chce zrozumienia. Chce, żeby ludzie przestali się bać rozmów o śmierci, o cierpieniu, o sensie życia. Bo, jak sama powiedziała, śmierć to nie koniec. To część historii, którą trzeba napisać do końca. Jej słowa zostają w głowie na długo. Nie jak manifest, ale jak cicha modlitwa o prawdę i wolność. Bo w świecie pełnym hałasu AnnaNehrebecka przypomina, że czasem najodważniejszym gestem jest milczenie. I szczere wyznanie: to już nie jest mój Kościół, ale to wciąż mój Bóg. I może właśnie w tym jest sens jej historii, w tym pogodzeniu sprzeczności, w tym spokoju, który przychodzi dopiero wtedy, gdy przestajemy się bać. Bo kiedy choroba odbiera wszystko, co materialne, zostaje tylko to, co prawdziwe: wiara, godność i prawo, by samemu decydować, jak chce się żyć. I jak chce się odejść.